Cześć, Anna.
Cześć.
Taniec z gwiazdami, kolejna edycja wystartowała, w sumie wystartuje dopiero z udziałem twoim. No jak samopoczucie, ekscytacja jest?
Ogromna. Nie mogę się doczekać, naprawdę. Tak przebieram już rączkami, nogami i mam różne scenariusze. Nie wiem, jaki będzie pierwszy taniec, nie mogę się doczekać. Także tak.
A powiedz mi w ogóle, skąd ta decyzja, że jednak dobra, spróbuję, idę do tańca.
Wiesz co, bo to jest ogromne wyzwanie. Tutaj będę się powtarzać troszeczkę, bo nie powiem nic odkrywczego, czego już nie powiedziałam do tej pory. Wydaje mi się, że tutaj nie da się niczego oszukiwać, nie da się przybrać maski. Jeżeli ktokolwiek z nas ją przybierze, to bardzo szybko ona się obnaży i w tym formacie jesteśmy sobą, zawsze sobą, pokazujemy siebie i dla mnie to będzie kolejna odsłona Anny Siekluckiej. To jakie mam słabości, jakie mam mocne strony, jak reaguję na ogromny stres, co mnie wznosi, a tylko tak sobie życzę. Także to będą nowe, nowe twarze Anny Siekluckiej. I nie mogę się doczekać, bo wydaje mi się, że do tej pory byłam trochę taką enigmą, która nie dała się poznać. I bardzo się cieszę, że to w końcu nastąpi, że widzowie, odbiorcy dowiedzą się więcej o mnie.
No właśnie tutaj nawet na ramówce zapowiedzieli ci ładnie, że Anna będzie świecić dłużej niż 365 dni. Ja mam też takie pytanie, czy to była twoja pierwsza propozycja do tańca, czy miałaś już wcześniej?
Nie, one pojawiały się wcześniej. Bardzo się cieszę, że przy tej 15. edycji to wyszło.
A słuchaj, a wcześniej jakie były czynniki tego, że ty jednak się nie zgadzałaś? Czy to była praca, czy jednak gdzieś ta bariera?
I nie, absolutnie to nie chodzi o kwestię niezgadzania się, więc tutaj, żeby nic nie było źle odebrane, kwestia po prostu zajętości.
Anna, właśnie, oprócz tańca z gwiazdami, no na pewno czeka cię też duże wyzwanie pod względem pracy. Czy jednak to odstawiłaś na razie na czas tańca?
Totalnie odstawiłam na czas tańca, skupiam się na tym w 100%, także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A opowiadaj w ogóle, co u ciebie słychać prywatnie. Bo ja ostatnio się natknęłam na fragment twojego wywiadu, gdzie w pełni jesteś singielką i lubisz ten czas bardzo.
Bardzo to jest taki moment zagłębiania się w siebie, bycia na 100% ze sobą, poznawania tego, co lubię, czego potrzebuję, co tak naprawdę dalej w moim życiu ma się wydarzyć, jak będzie wyglądał każdy kolejny dzień. I dzisiaj sama w pełni decyduję o tym, jak barwne to moje życie będzie, jakie będzie miało kolory i jaki naprawdę kierunek temu życiu nadam. Także polecam wszystkim, niezależnie jakiej jesteśmy maści, czy jakiej płci. Bardzo. To jest coś niesamowitego, żeby być samemu ze sobą w końcu w życiu.
Wiele też spotyka się komentarzy, że im człowiek starszy, tym jest bardziej świadomy, ale też czasami boi się być singlem ze względu na wiek, że już nie pozna kogoś, że będzie ciężko.
Wydaje mi się, że wiesz, że to jest też takie bycie w naszej strefie komfortu trochę, a strach to... Wydaje mi się, że trochę nam tej strefie komfortu towarzyszy i dopiero wtedy, kiedy wychodzimy poza nią, dowiadujemy się wiele o sobie i dopiero idąc w nieznane jesteśmy w stanie w ogóle zobaczyć, co nas spotka, także nie warto się bać.
Mhm. A ty ile razy w życiu szłaś w to nieznane? Czy bałaś się właśnie?
Za każdym razem idę w to nieznane.
Tak samo było z rolą w 365 dni?
Zdecydowanie tak.
Anna, też bardzo często się ze swoimi fanami dzielisz takimi typowymi, codziennymi rzeczami, które cię spotykają, czy nawet problemy z cerą. Nie wstydzisz się też tego pokazywać jako kobieta?
Wiesz co, wydaje mi się, że żyjemy w takim idealizowanym świecie, który nakłada na nas filtry, a jesteśmy przede wszystkim ludźmi i moim odbiorcom chciałabym pokazywać siebie tą prawdziwą i normalizować w ogóle bycie kobietą, bycie człowiekiem w dzisiejszych czasach. Nie jesteśmy idealni. Każdy tak naprawdę jest unikalny na swój sposób i jeżeli mogę kogokolwiek uświadomić albo wręcz pomóc, pokazując siebie w tym gorszym momencie cery skóry, to to robię. Napisało do mnie setki kobiet od momentu, kiedy opublikowałam tę relację i bardzo się cieszę, bo normalizujmy to, słuchajcie. To jest jakby część nas. Każdy miewa gorsze momenty i to jest po prostu normalne.
No właśnie, a w tym show biznesie, w tym całym świecie, który jest ten, tak jak ty powiedziałaś, ten wyidealizowany, tak naprawdę jak zostać sobą, pozostać sobą i zatrzymać tą normalność, bo teraz bardzo dużo osób niestety błądzi w tą stronę, no nie tą, co powinno.
Wydaje mi się, że przede wszystkim warto odpowiedzieć sobie na pytanie, kim jesteśmy i dojść do tego momentu, w którym wiemy. Po prostu to jest odpowiedź. Wiedzieć, kim się jest, dokąd się zmierza i być w zgodzie z jakby wewnętrznym głosem, nie poddawać się tłumowi, tylko nawet jeżeli czujemy się jak czarna owca, to być tą czarną owcą. Bo to nie znaczy, że tak naprawdę nią jesteśmy, tylko iść w zgodzie z tym, co dyktuje nam nasza intuicja.
A kiedy u ciebie był taki rachunek sumienia, że tak sobie wszystko wypisałaś na przykład albo w głowie i powiedziałaś, że w którą stronę ja chcę pójść i jednak tą stronę obieram?
Wiesz co, ponad rok temu zaczęłam taką mocną pracę nad sobą. I tak naprawdę wtedy zaczęłam odkrywać to, kim jestem.
Mhm.
Zagłuszałam wewnętrzny głos, który towarzyszył mi przez 30 lat mojego życia i wiedziałam, że już nie mam odwrotu i to jest najpiękniejsza podróż, bo w nieznane, ale bardzo wartościowa i potrzebna.
Mhm. Ale przezwyciężyłaś to sama, czy potrzebna była terapia?
Wiesz co, też nie boję się mówić tego, że jakby to jest praca nad sobą. Terapia dziś w dzisiejszym świecie jest rozumiana na opak dziwnie nadal.
Jakby są nadawane jakieś takie dziwne, dziwne, dziwne cechy są jej przypisywane. Uważam, że niepotrzebnie. Więc to taka była bardzo głęboka, zaczęcie głębokiej pracy nad sobą, zrobienie właśnie tego rachunku sumienia, o którym mówiłaś, tego, czy tak naprawdę jak dalej chcę, żeby wyglądało moje życie.
A jak chcesz, żeby ono wyglądało?
Żeby było pełne, żebym była szczęśliwa, żeby każdy krok, który wykonam, był bardzo świadomy. Żebym była w pełni pogodzona z tym, co chcę, czego potrzebuję. I tak też się dzieje.
A ta jedna rzecz, która by sprawiła, że będziesz najszczęśliwszą kobietą na świecie?
Pozostać sobą.
I to jest piękne. Anna, jeszcze zapytam się ciebie, po Tańcu z Gwiazdami, jakie dalej plany?
Teatralne. Wracam do prób spektaklu, który już zaczęliśmy ze wspaniałym składem aktorskim. Premiera filmu brytyjskiej produkcji w przyszłym roku. Też główna rola, z czego się bardzo cieszę, nie mogę się doczekać. Ten proces produkcyjny jest bardzo trudny, bo w maju tamtego roku zakończyliśmy zdjęcia na Malcie, także będzie się działo dosyć sporo.
Mhm. A współpraca z Blanką Lipińską jeszcze się będzie szykować?
Jeżeli pytasz o czwartą część filmu, to już nie ze mną, to nie.
O film jakiś? Ale ja wiem, że jeszcze Blanka ma w planach inne.
A
Więc może.
to już trzeba pytać Blanki i ona jest odpowiedzialna za decyzję.
Dobrze, Anna, dziękuję ci bardzo. Ja trzymam za ciebie kciuki na pierwszym live'ie, bo wiem, że jak po tym pierwszym już będzie z górki, ale on będzie najcięższy. Mimo wszystko trzymam za ciebie kciuki. Daj czadu, po prostu daj czadu.
Bardzo dziękuję, zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Trzymamy kciuki. Dzięki bardzo i do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.